Roman Sowiński stoczył zacięty pojedynek z Jarosławem Kołodziejczykiem. Pierwszy set wygrał dwadzieścia jeden do trzynastu. Niestety drugi oddał przeciwnikowi niewielką różnicą punktów dziewiętnaście dwadzieścia jeden. Jednak w trzecim potwierdził swoją przewagę, zwyciężając dwadzieścia jeden jedenaście. Olimpia Grudziądz, pragnąc zdobyć złoty medal Ekstraklasy Polskiej, przy wyniku pięć trzy nie mogła sobie pozwolić już na żadną porażkę w ostatnich pojedynkach. Igor Gudilkin na drugim stole zmierzył się z Tomaszem Gonkowskim. Na pierwszym stole Leszek Kucharski zagrał z najlepszym zawodnikiem Waniora, Chińczykiem Xu Kaiem.
Igor Gudilkin nie zawiódł w tak ważnym dla naszej drużyny spotkaniu, zwyciężając dwa zero w setach do szesnastu i do jedenastu. Wszystko, a więc Mistrzostwo Polski, zależało w tym momencie od Leszka Kucharskiego. W pierwszym secie bliskim zwycięstwa był właśnie Kucharski. Niestety uległ Chińczykowi dziewiętnaście dwadzieścia jeden. Przy oszałamiającym dopingu kibiców z Ostródy zakończył się drugi set ostatniego pojedynku rundy play-off. Zwyciężył Xu Kai dwadzieścia jeden piętnaście. Wynik całego meczu sześć cztery dla Olimpii zadecydował o zdobyciu złotego medalu przez drużynę z Ostródy. Do szczęścia zabrakło nam jedynie jednego punktu. Beniaminek Ekstraklasy Olimpia Grudziądz zdobyła tytuł wicemistrza Polski w tenisie stołowym. Życzmy sobie, by inne drużyny znajdujące się w sportowej czołówce Polski odniosły podobny sukces. Popatrzmy przez chwilę na radość kibiców z Ostródy, która równie dobrze mogłaby być udziałem Grudziądzan.